No cześć, dobry wieczór, to Kuba, Szkocki Ogrodnik, a dziś taka krótka aktualizacja z wysiewu moich nasion mango. Zapraszam na film. Tutaj w tym woreczku one są dokładnie 10 dni. Dzisiaj mamy 15 stycznia. I tu proszę delikatnie, żeby nie uszkodzić. To jest pierwsze te duże nasiono. I co już widzimy, tu pierwsze korzenie wyszły, a tutaj już pierwszy liścień też wybija, więc najwyższy czas te nasiono przesadzić teraz już do doniczki. Na pierwsze stałe miejsce. Zobaczmy, jak wygląda sprawa z drugim. To jest zdecydowanie mniejsze, ale też widzimy, ten ma więcej zarodków. Tu gdzieś ten wychodzi od dołu. Ile to jest tych zarodków, tutaj ciężko powiedzieć. No ale zobaczymy, co z tego wyrośnie. Zobaczymy. Także te dwa nasiona teraz dam do doniczki. Tą ziemię, te włókno kokosowe z perlitem, to było zaledwie 10 dni. To można, już nie wysiałbym w tym nic, bo to już mówię, to już nie jest sterylne, ale to ciągle jeszcze można czy to na kompost, czy do ogrodu wykorzystać. Ja to właśnie wykorzystam. A tu ta ziemia, co mam, to na te stadium, te nasiona, wszystkie składniki tak będą pobierać te nasiona, te zarodki, wszystkie składniki tak będą pobierać z nasion, więc ta ziemia to nieważne jaka jest, to jest chyba taka zwykła ziemia do wysiewu. Zmieszałem troszeczkę z perlitem, troszeczkę włókna kokosowego też tam się gdzieś dostało, jak widzicie. I to teraz do takich 11-centymetrowych doniczek zwykłych, przemysłowych wysadzę, a wiosną, gdy podrosną, przesadzę je do czegoś większego. Na chwilę obecną takie coś wystarczy. Ważne, dajcie troszkę głębszą doniczkę, bo mimo wszystko te korzenie to jednak będą dosyć, dosyć solidne. A więc pierwsza doniczka przygotowana. Ja je lekko przykryję ziemią, te całe nasiona, żeby to nie zaschło. Ważne, mówię, nie uszkodźcie sobie tych korzeni. Może w drugą stronę to dam. Tak będzie lepiej chyba. A teraz brakuje ręki, bo nagrywam.
I delikatnie to mówię, przysypiemy, podlejemy. Na tym stadium to jest nieważne, mówię, jaka to jest ziemia, jakąkolwiek ziemię macie. Jeśli tylko jest w miarę neutralna, że nie jest zbyt kwaśna, dajcie. A później, jak już będziemy to rozsadzać, to wtedy się skupimy na jakiejś porządnej ziemi. Na chwilę obecną to i tak wszystko czerpię z nasionka. I tak to właśnie wygląda. Teraz idzie drugie. No i mango już w doniczkach. Ja mówię, ja użyłem takich głębszych 11 cm zwykłych przemysłowych doniczek. I teraz co? Podlewamy. Ja będę podlewać tak samo, jak podlewam moje awokado. Dołączę może linka do krótkiego shorta. Podlewam to wodą z filtra, tudzież wodą przygotowaną. To jest woda z filtra o pokojowej temperaturze. Podleję to od spodu. Położyłem pojemnik na jedzenie. Oczywiście rano wiecie, co się stanie. Dostanę opieprz za to, co zrobiłem. To znowu trzeba będzie skłamać, że zapomniałem przecież. No. Nie, nie zapomniałem, ale to jest <laughs> idealny rozmiar na to, żeby to tak podlać. Więc tak to zrobię. No. Teraz przez noc niech to porządnie nasiąknie ta ziemia tą wodą i później to odstawię znowu na matę grzewczą, pilnując, żeby ta ziemia zbytnio nie przesychała. A jak się pojawią pierwsze siewki, nagram kolejną aktualizację. No i to tyle na dzisiaj. Ja idę spać, a wy jak widzicie, no nie jest to skomplikowany proces. Myślę, że każdy sobie może tym poradzić. Ważne na tym stadium, nie połamcie tych korzonków, nie połamcie tych małych, tych pierwszych liścieni, które wychodzą. Trzymajcie tą ziemię stosunkowo wilgotną cały czas i zobaczycie, już niebawem pojawią się tutaj pierwsze siewki. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Pa, pa.